Nie tak dawno J.D. Vance powiedział, że narodowy zakaz aborcji jest potrzebny, żeby powstrzymać George'a Sorosa przed transportem czarnych kobiet do Kalifornii po aborcję. Ataki tego typu nieraz przyjmują formę oskarżeń o udział w teoriach spiskowych. Od w miarę standardowych, takich jak oskarżenia o udział w globalnym spisku Żydów mających na celu przejęcie władzy nad światem, aż po bardziej niecodzienne, takie jak rzekomy udział Sorosa w instalowaniu w ludziach mikrochipów i wykorzystywanie 5G do kontroli umysłów. Padały nawet oskarżenia, że razem z Billem Gatesem mieli wszczepiać tego typu urządzenia podczas testów na COVID. W związku z wydarzeniami z Czarnej Środy oskarża się go też o wywoływanie kryzysów finansowych czy tajny wpływ na banki centralne, dzięki czemu miał zarabiać na manipulowaniu światową gospodarką i biorąc pod uwagę sposób, w jaki doszedł do swojej fortuny, trudno się dziwić tego typu zarzutom. Zaznaczmy jednak, że w przypadku wymienionych zysków na rynkach brytyjskim czy tajskim Soros nie był sprawcą kryzysów walutowych per se, a wyczuwał momenty załamania, które i tak by nastąpiły i agresywnie się na nich bogacił, co samo w sobie też jest kontrowersyjne, ale w innej kategorii kontrowersyjności niż pociąganie za sznurki światowej gospodarki. Zarzuca mu się także tajne finansowanie czy wywoływanie protestów politycznych, takich jak wspomniane Black Lives Matter, czy protesty przeciwko Donaldowi Trumpowi. I o ile fundacje Sorosa wspierają organizacje, które mogły brać udział we wspomnianych protestach, to tak jak mówiliśmy, jest to po prostu finansowanie działaczy o podobnych poglądach, którzy naturalnie będą się angażować w tego typu działania i ciężko mówić tutaj o czymkolwiek utajonym czy zaskakującym. Warto również zaznaczyć, że niektórzy w Europie oskarżają Sorosa o wywołanie kryzysu migracyjnego i, jak to ujmował choćby Viktor Orban, zalew Europy migrantami. Zarzuty, jakoby Soros miał odgórnie sterować skomplikowanymi siłami geopolitycznymi, wywołującymi wspomniany kryzys, są oczywiście absurdalne, ale jednocześnie zauważmy, że w trakcie kryzysów migracyjnych finansowane przez niego grupy aktywistyczne oddolnie zachęcały do masowego przyjmowania imigrantów. W Polsce Fundacja Batorego finansowała m.in. aktywistów przemycających nielegalnych imigrantów na granicy z Białorusią. Przeznaczyła na ten cel ponad 1 000 000 złotych, a środki trafiały m.in. do Fundacji Ocalenie czy Grupy Granica.